Centralne uroczystości z racji dziesięciolecia istnienia diecezji świdnickiej odbyły się 29 marca w katedrze świdnickiej. Mszy świętej przewodniczył i homilię wygłosił arcybiskup Celestino Migliore, nuncjusz apostolski w Polsce. Nuncjusz zachęcał wiernych i duchowieństwo do szukania głębi tego, co wydarzyło się podczas minionych 10 lat. Złożył życzenia wiernym diecezji świdnickiej. Ta diecezja to jeszcze nastolatka. Życzymy jej, to znaczy jej wiernym, wspólnotom parafialnym, kapłanom, osobom zakonnym, młodzieńczości, żywotności, chęci życia i działania, fantazji i zdolności do marzeń, jakie cechują ludzi młodych, powiedział. Na zakończenie mszy świętej przemówił arcybiskup Józef Kupny, metropolita wrocławski i Wojciech Murdzek, prezydent Świdnicy. Hierarcha, składając życzenia, mówił: Wasza diecezja to ludzie głęboko wierzący, ale też poszukujący Boga i ci, którzy nie potrafią Go szukać. Życzę, by wasz Kościół przyciągał do Chrystusa i dawał dobro wiary w Jezusa Chrystusa. Natomiast prezydent miasta podkreślał historyczny wymiar diecezji, o ustanowieniu diecezji i konsekwencjach tego wydarzenia dla miasta i regionu.